Siemanko, z tej strony Kacper. Dzisiaj to już czwarty odcinek z El Clasico poziomowe. Tutaj wszystko widzicie, tak. Właśnie myślicie sobie, co to jest, czemu inna muza? Czemu w ogóle gdzie indziej jesteś? I co się stało? Bo tak, dostałem FIFA 16 i to na niej sobie kontynuuję serię. Można to niby nazwać takim mini finałem tej serii. Oczywiście nie jestem u siebie w pokoju. Jestem u mnie w dużym, gdzie często gram sobie w piłkę. Ale nie, oczywiście nie takim dużym. Dzisiaj gramy Realem, bo tamte odcinki były Barceloną i polecam wam takiego, co też nagrywa gościa, nie? Jego kanał to Elo Delo, tam nagraliśmy odcinek z rzutów karnych. No i co? Przechodzimy do meczu.
Halo, halo, na mecz hiszpańskiej La Liga.
Tak, hiszpańskiej La Ligi, dobrze mówi Szpakowski.
Zapraszam Jacek Laskowski. Przed nami 90 minut futbolu na najwyższym europejskim poziomie.
Szpakowski albo Laskowski, nawet nie wiem, kto to mówi.
Liczymy na wspaniałe widowisko. Rywalizacja między królewskimi a Dumą Katalonii jest tak ostra, że wręcz obowiązuje niepisana zasada, że gdy zagrasz dla jednego z klubów, nie wolno ci przejść później do drugiego.
Ostra jak papryczka chili.
Zasady te złamano wielokrotnie, ale najwięcej
No i już tracimy bramkę niestety. A, tak.
Pierwszy gol został zdobyty w piątej minucie.
Nie sądziłem, że to tak szybko się zacznie. Oczywiście jakbym grał w 15, to pewnie bym wygrał, ale
Sergio Busquets.
w 16 trudno jest. Trudniej niż w 15 na pewno.
Neymar.
Normalnie tak klepią, że nawet jednego gola mi chyba nie dadzą strzelić.
FC Barcelona wykonywał rzut rożny.
Ale co, spróbuję. Tak, wiem, jutro mecz Polski.
Piłka poza boiskiem, kolejny rzut rożny. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Dajesz Benzema. Brawo. Kurde.
Messi.
Też chyba cały mecz będzie tak wyglądał, że nie zwyciężę tego. Dobra, Bale.
Piłkę przejmuje Jordi Alba.
Neymar. Benzema.
Co tak nikogo nie ma z przodu?
Ronaldo teraz.
Dawaj Ronaldo, popisz się czymś. Dobrze, Cristiano, lecisz. Dobra, nie pytajcie, co to było.
Świetna interwencja.
Oczywiście chciałem zrobić fake shota, ale tutaj trudno mi się robi te fake shoty. Lepiej mi się w 15 gra. Może dlatego, że dopiero niedawno dostałem 16 chyba tydzień temu. 10 dni tak dokładnie.
Wychwycili przeciwnicy.
A tymczasem James Rodriguez,
Wysokie podanie do Benzemy.
Cristiano Ronaldo, Modric, to nasza szansa. Bale, nie! Spaprałem tą naszą szansę. Carvajal.
No,
Modric, no czemu takie niedokładne podania? Halo, panowie. Carvajal, podaj mu. Benzema, strzelaj! Dobij! Jest bramka! Mamy remis! Carvajal! No to jest akurat zawodnik, po którym najmniej się spodziewałem, że zdobędzie bramkę w tym meczu. Ale to się dzieje! Daniel Carvajal daje nam remis! W ogóle co zrobił Piqué? Nie mam pojęcia. Co zrobił Gerrard? Benzema. Aj!
ale daleko od bramki.
Spróbowałem od razu. Po tej bramce dającej nam remis, spróbowałem strzelić bramkę dającą nam na razie zwycięstwo. Oczywiście nie wiem, czy to wygram. Postaram się, ale będzie trudno, będzie ciężko. Benzema. Tutaj sobie zagramy do Garetha Bale'a. Gareth Bale. Benzema. Jeszcze tu.
Gorąco, ale obrona ma chłodny umysł.
Aj. No niestety chłodny umysł ma. Coś tam grać potrafi.
Grywa tę piłkę głową do partnera.
Benzema. Wysunięcie do Garetha Bale'a. Gareth Bale. Zagranie.
No, zażegnanie niebezpieczeństwa.
Benzema i bramka, proszę Państwa. 2-1 dla Realu Madryt. W tym odcinku no gramy Realem. To jest FIFA 16. Powrót tej serii, można powiedzieć. Wiem, aż 2 tygodnie jej nie było na moim kanale. No ale co, Benzema pupką sobie przyjął, strzelił z woleja. Takie bramki kochamy oglądać. A ja tu się obawiałem, bo w sumie jeszcze mogę przegrać, to 2-1 to nic wielkiego.
Benzema.
Ależ niesamowita obrońcy.
Powalcz! Powalcz ktoś, to jest chyba Modric. Nie wiem. Sergio Busquets.
Sergio Busquets.
Dokładnie.
Neymar.
Powalcz Pepe. Pepe. Dobrze, Pepe. No i po pierwszej połowie prowadzimy 2-1.
Oglądanie tak wyrównanego meczu to doprawdy czysta przyjemność.
Dobra, nieważne co chciałem powiedzieć.
Trener dokonał zmiany, liczy, że samobój obroną za grę kolegów.
Benzema do Jamesa.
No nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie.
James Rodriguez. Oczywiście piszcie, jaka też będzie kolejna seria, bo El Clasico poziomowe. Wiem, że już któryś raz z kolei o tym mówię. No ale co, nie mam pomysłu.
Strzałem przestraszył
W sumie mam jakiś tam pomysł, ale jak to jest dobry pomysł, to napiszcie. Mam pomysł na Ultimate Team. No, dosyć fajna seria może być, ale oczywiście będę zaczynał od brązowego składu, więc tutaj nie bijcie mnie w komentarzach, że takimi słabymi będę grał.
Królewscy przejmują piłkę.
No ale... No chyba, że napiszecie coś o jakiejś innej fajnej serii.
Cristiano Ronaldo.
Nie tu chciałem podać. Cross.
Luka Modric.
Dokładnie, Luka Modric. Stracił. Modric, Rakitic. Już dwóch iciów.
Suarez.
Ramos. Powalcz tam Benzema. Może odbierzesz? A nuż ci się.
Świetna interwencja w ostatniej chwili. Wybił dokładnie z linii bramkowej. Dobra okazja.
Może i z linii bramkowej, ale samobuja to pewnie by nie było tutaj. Ale wy musicie mieć teraz emocje normalnie.
Andres Iniesta.
A nie, chyba że mi nie kibicujecie. To i tak musicie mieć jakieś tam, żeby po drugiej stronie.
Neymar.
A, nie wiem, czy ktoś mnie zrozumiał, ale
Ofensywnie zdecydowanie Barcelona.
no niestety.
Marcelo.
Marcelo. Dobrze, Marcelo. Ronaldo, ucieknij tam Messiemu. Dajesz Ronaldo. Do końca. Cristiano. Cristiano, czy będzie 3? Ronaldo, tak jest! 3-1. Cristiano Ronaldo. Ależ się cieszy z tego gola. Tak jak ja.
No, mecz staje się jednostronny.
No, powoli tak. A ja tu się obawiałem, że mogę przegrać.
Potwierdzający Chcieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkową różnicę.
Już chyba koniec. Oczywiście nie będę lekceważył Barcelony, bo tutaj wszystko może się jeszcze zdarzyć.
Trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Więc nie mogę zacząć gorzej grać.
Przyjęli mocniej trwają już przygotowania do zmiany.
Bale, odbierz. Kiedyś byłeś obrońcą, no to...
Dostaje wsparcie. Kapitalnie zgubił obrońcę.
Dobrze, Bale. Teraz kontratak może być. Z tego niezły. Modric. Ronaldo i zagranie tutaj.
Rodriguez.
Nie wiem, do kogo to miało być niby. Modric do Marcelo. Podsuńcie mi też jakiś fajny pomysł w komentarzu na nową serię. Bo ja serio nie wiem, co mam nagrać.
Luka Modric.
Bo El Clasico poziomowe. I tak, właśnie, chciałem to powiedzieć już wcześniej. Mamy 12 subskrypcji, powoli zbliżamy się do 13, co już kiedyś mieliśmy. Nie wiem, czemu mi subskrypcje spadły. Może dlatego, że nie pojawiały się filmiki na moim kanale i pomyśleliście sobie, po co ja go subskrybuję? Przecież w ogóle filmików nie będzie.
Dobre przejęcie.
Nie, ale teraz już chyba będą się pojawiały.
Iniesta.
Będę miał trochę więcej czasu,
Lionel Messi.
żeby coś nagrać.
Modric.
A może też z dworu coś nagram, nie wiadomo.
Suarez. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
O, ale mi Jezus Luis Suarez zrobił. Pepe no! Ile on ma agresji w ogóle.
Lionel Messi.
Ile agresji Lionel Messi.
Marcelo.
Ale w ogóle zrymował do niego. Benzema.
Marcelo.
Marcelo. I wysunięcie do Benzemy. Karim Benzema.
Dobrze pomyślane, ale nic z tego nie wyszło.
Wrzutka, nie wyszła mi ta wrzutka. O, taka wrzutka byłaby dobra.
Słusznie, byle do własnej bramki. Piłkarz nadal leży na murawie.
Koniec meczu.
Wygląda na naciągniętego.
Wygrywamy. Czyli tak.
Niesamowite spotkanie i wygrana w pięknym stylu.
Oczywiście jestem zadowolony z tego. Nie będziemy robić kary. Oczywiście, bo wygrałem ten mecz. No ale co, taki finał serii jakby. Czyli to już widzieliście to. Z tej strony mówił dla Was Kacper. Na razie.